Dobra. No i patrzcie, one się nie zablokowały. Ja ryknę. Nie, to nie ten ryk. O, to ten ryk. Patrzcie, jak teraz ją będą klepać. Pyk, pyk. Poziom 500 Araneo, ale i kurde, levele tu mają te sumony jej. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, odcinek, na który wszyscy czekamy, czyli odcinek z walki z bossem. I wydaje mi się, słuchajcie, że ja mam dotąd miejsce, żeby ustawić dinozaury do tego słupka tutaj. No ale my ustawimy je na tej platformie, żeby mieć pewność. Musimy tu wyrzucić 20 reksów. O kurde, ja nie wiedziałem, że te reksy takie duże są. No bo nie ma innego wyjścia, no nie ma innego wyjścia. No jakoś ludzie zabierają 20 reksów do tego. Musi to być dotąd chyba. Chyba. Kurde, no mam taką nadzieję. I tak spróbuję to upchać jakoś inaczej. Ale ja chyba wiem, jak to możemy sprawdzić, słuchajcie. Kurde, no ile tych reksów? Yutyrannus, dobra, to jest ostatni. Nie, jeszcze jeden! Ostatni. Okej, o ja pierdziu, czy wszyscy mają siodła? Na pewno mają siodła, bo reksy na pewno mają siodła. Yutyrannus też ma siodło, bo sprawdzałem. Wydaje mi się, słuchajcie, że możemy to sprawdzić w ten sposób. Jak wejdziemy w stworzenia, to musimy policzyć, czy jest tutaj... Nie, no jest 20, kurde, nie? Jest 20. No i tak spróbuję sobie to tutaj jakoś upchać jeszcze. Powsiadam na te reksy, jakoś sobie to tu upcham. No i słuchajcie, będziemy się przenosić na bossa. Dobra, ten jeden stoi jedną nogą na platformie. Tego nie jestem pewny, czego w ogóle zmieszczę. O, dobra. Akurat animacja była, jak robił kubkę i mogłem się wcisnąć. Dobra, tego Yutyrannusa dam tu. O, Yutyrannus akurat bez problemu się zmieści. Dobra, no jakoś to upchałem, ale i tak wydaje mi się, że do tego tutaj okręgu możemy pakować dinozaury. Także nie jest aż tak źle, nie jest aż tak ciasno. Niestety nie jestem pewny, jak mam ustawić. Mam je ustawić na agresywne czy asystę. Są ustawione na asystę, neutralne, agresywne. Asystuję ciebie. A ten jeszcze podąża, to nie podążaj. Wszystkie mają asystę? Wydaje mi się, że asysta będzie najlepsza. No najwyżej gwizdnę podczas walki, żeby były agresywne. No dobra. Miejmy nadzieję, że to się uda. Wkładam artefakty. No i wytwórz. Zezwala się wyłącznie na 20 oswojeń.
O! O, ale widzicie, okręg jest troszeczkę mniejszy niż ten na zewnątrz, ale no mniej więcej jak w tym pierścieniu takim zewnętrznym będą stały dinozaury, to powinno wszystko być git. Ja muszę tylko Jutyranusa zlokalizować i ja sobie wsiądę na Jutyranusa, będę tylko krzyczał, a Rexy będą walczyć. Ona idzie? Idzie, dobra, tu jest Yutyrannus. Kurde! Atakujcie ją. Ja muszę tylko znaleźć Jutyranusa i na niego wsiąść. O, tu jest Yutyrannus. Siedzę na Rexie cały czas. Widzicie, co się tu dzieje z tym bossem? <laughs> Kurde, no miało być tak ciężko. Hologram Matki Roju. Miało być tak, kurde, ciężko. I co ja teraz będę robił? Czas do powrotu. 40 sekund, czas do powrotu. Czekajcie, ja ją chcę zjeść. Nie mogę się ruszyć, kurde. No co to za 20 dinozaurów? Ej, no... No nie mogę się ruszyć! Idźcie tam. Huh. Gammę zwiększymy, żeby było lepiej widać. O! Co to było? Ja pierdzielę, się przestraszyłem. Myślałem, że coś wyskoczyło na mnie. Kurde. Dobra. A skąd ten Dilo się tu wziął? Ej, dobra, no to w takim razie jak tu już jesteśmy, no to chyba, kurde, będziemy musieli... Chyba będziemy musieli odwiedzić więcej jaskiń. I zabić może inne bossy, nie? Może nie dzisiaj. No ale na pewno by było warto spróbować, nie? Jakiego bossa jeszcze bym potrzebował zabić, żeby mieć jakieś fajne schematy? Fajnie by było, jakbyście mi dali znać. Ja bym się może przygotował, do jaskiń bym poszedł.
I <laughs> nawet na tego Jutyranusa, słuchajcie, nie wsiadłem, nie? Nawet, kurde, nie wsiadłem na tego Jutyranusa. Co one mają? Bo one tam zabijały jakieś pająki. Ja nawet nie widziałem, że tam jakieś pająki są, nie? Bo tak się tam dużo, dużo działo podczas tej walki. Struktury, rzemiosło. O, i zobaczcie, mamy tech replikator. No i super. Wszystko będę sobie mógł na Genesis zrobić. Bo na Genesis w sumie mam bardziej zaawansowaną bazę niż tutaj. Ja tutaj znacznie więcej czasu poświęciłem na tą bazę. No ale dobra, no to w takim razie wiecie co, ja tak. W sumie te reksy... Ej kurde, co to? Patrzcie, mam kapelusz. He? Kapelusz magika mam, a to co to jest? Pajęcza flaga, dobra, to sobie w bazie postawię. A to trofeum Matki Roju, o proszę bardzo, to mam założyć. A to jest zakładalny. A, to można na ścianie, dobra. Na ścianie to można. 20 elementów, trochę mało. No ale jakoś sobie damy radę. Ja nie wiem, czy elementu nie można craftować przypadkiem? Element? Nie, nie. O. A, można. Nie, co to jest? Na Extinction to trzeba poznać. A, tak, bo to są te fragmenty elementu i element chyba. A, w sumie nie wiem, kurde. Musielibyśmy sobie to ogarnąć jakoś. Zresztą pewnie są jakieś inne sposoby też na ten element. Ja sobie te reksy schowam tutaj na razie. Do arki, w razie czego, żeby ich nie zapomnieć, bo po co mam je nosić, kurde, ze sobą. No i słuchajcie, wsadzałem reksy do terminala, no i skraszowało mi grę. Ale zdążyłem wsadzić kilka reksów do arki. <laughs> I sklonowały się, zobaczcie. <laughs> Tyle zdążyłem wsadzić reksów do arki, zanim mi grę skraszowało. Ale popatrzcie, pokazuje mi przedmioty w arce 12, a nie ma 12 przedmiotów. Czyli ten jeden przedmiot, który mi się wcześniej zbagował, nadal tutaj jest. A gdzieś tam myślałem, że wsadzę wszystkie przedmioty, to później jakoś się wyrówna tutaj, jakoś to zapomni, że tutaj jest coś zbagowane, ale jednak nie. Kurde, no i co? I teraz musimy zabić sobie bossa jeszcze raz. No i teraz musimy, kurde, zabić bossa jeszcze raz. No to wiecie co, no dwa razy bossa zabić, czemu nie, kurde, no czemu nie? Spróbujemy trochę inaczej to teraz zrobić. Najgorsze jest, słuchajcie, to, że tego Jutyranusa nam nawet nie widać, nie? Nawet go tam, kurde, nie widać. Ale wiecie, co ja zrobię? Albo nie. Na razie nie. Gwizdnę na agresywny, jak będę już w jaskini. Chociaż nie, no bo wtedy Yutyrannus też będzie agresywny i mi ucieknie. A jak mnie, wiecie, jak mnie ten dziad złapie, jak mnie ten pająk złapie, jak ja nie będę na dinozaurze i jak ja tam zginę, no to to jest, wiecie, to jest śmierć chyba dla naszych wszystkich dinozaurów wtedy, nie? To tego nie możemy zrobić.
No ale jaja, nikt się nie spodziewał, słuchajcie, że dwa razy będę bossa zabijał, nie? Kurde, może teraz bym sobie ogarnął jeszcze te materiały, żeby na wyższym poziomie trudności go zrobić. To by było też w sumie dobre, nie? No ale już dobra, nie będziemy kombinować. Nie chce mi się za bardzo, kurde, bo nawet nie jestem pewny, czy ja mam tyle materiałów, a musiałbym to lutować i to wiecie, kurde, też nie wiadomo, ile by trwało znowu. A, szkoda co gadać, kurde, szkoda co gadać. Idziemy normalnie, spróbuję albo może im gwizdnę na początek, żeby się ruszyły, a potem im gwizdnę, żeby były agresywne. Kurde, no pojęcia nie mam. No dobra. Tu już widać tą jaskinię na tym, ale fajnie to wygląda. Się przenoszę, tu już kurde, tak mi się wydaje, że to jest ta jaskinia już. Dobra, gdzie ten Yutyrannus? Tu jest Yutyrannus, o. Dobra. No i patrzcie, on się nie zablokował. Ja ryknę. Nie, to nie ten ryk. O, to ten ryk. Patrzcie, jak teraz ją będą klepać. Pyk, pyk. Poziom 500 Araneo, ale i kurde, levele tu mają te sumony jej. Nieźle, ale tyle obrażeń tutaj jest, że ja nawet nie widzę, kurde. A, miałem gammę zmienić. A, już zginęła. Ajajajajaj. <laughs> Zapomniałem, ale tyle obrażeń, że ja nawet nie wiedziałem, ile ona mi obrażeń zadaje, więc wiecie, tym Rexom moim, ile ta... Kurde, nie da się tego zjeść. O. No ale bufika dałem. Możemy się tu rozejrzeć w sumie jeszcze. Są jakieś jaja chyba. Tego pająka, dla ciekawych, tego pająka można na jakiejś mapie spotkać. Nie pamiętam tylko na jakiej. I można go tak spotkać dzikiego, podróżującego sobie między, wiecie, między drzewami na przykład, nie? Także to jest w sumie też ciekawe, że można bossy spotkać właśnie na takich jakichś miejscówkach innych, normalnych. Ciekawe, czy inne bossy. Pewnie też się da inne bossy spotkać normalnie na mapie. No dobra. No to może tym razem nie będę do arki wsadzał tych dinozaurów. Niech mi się to już zapisze. Gdzie jest moja baza? A, tam za kamieniem. Kurde, ale ją ukryłem.
Tutaj sobie to schowam i w zasadzie to wszystko, co... Znaczy w sumie tak, to trofeum mogę zostawić na tej mapie, bo ono mi będzie potrzebne na tej mapie, więc to trofeum mogę zostawić. Resztę rzeczy sobie przeniosę później jakoś terminalem. W sumie możecie mi dać znać, bo na pewno jest jeszcze jakiś prosty dość boss, którego teoretycznie zabiłbym moimi reksami, ale moglibyśmy zrobić też taktykę z pompkami, nie? No bo też w sumie warto by było sprawdzić taktykę z pompkami, nie? W sumie, kurde, to się tak nie rozejrzałem za bardzo. Ale tam, gdzie ten pająk był, ja tam nie widziałem za bardzo miejsca, w które, wiecie, mógłbym wskoczyć, schować się i tylko strzelać do bossa. Nie widziałem takiego miejsca, kurde. A w sumie przebiegałem tam dookoła jaskini, to najwyżej dajcie znać, gdzie takie miejsce jest. Ewentualnie mógłbym sobie spróbować jeszcze raz takiego pająka zabić i wiecie, z pompką tym razem. Chociaż wolałbym w sumie użyć to na jakiegoś innego bossa, więc dajcie znać. Ja sobie wtedy przygotuję, wiecie, dowiem się, jakie jaskinie potrzebuję, jakie artefakty i tak dalej, i tak dalej. Ja bym sobie wziął to, ja bym sobie wziął to, ja bym sobie wziął to w sumie tylko stąd. A może sobie toporek wezmę, taki kurde legendarny, czemu nie? Dobra. Słuchajcie, no nikt się nie spodziewał, znaczy wiecie co, no ja się w sumie spodziewałem, że tak szybko zabiję tego bossa. No ale w sumie nie przygotowałem sobie nic, kurde, na ten odcinek. I mam pewien pomysł. Najpierw, słuchajcie, polecę do bazy, wezmę sobie sprzęt do nurkowania, tak na wszelki wypadek, i polecimy sobie na wyspę, tak zwaną Wyspę Śmierci. Tam, słuchajcie, na tej wyspie jest jaskinia. I do tej jaskini sobie spróbujemy wejść. Ja jestem ciekawy, bo to jest Wyspa Śmierci. Tam są giganoto, tam są T-Rexy, karnotaury, wszystko co agresywne, wszystko co chcecie zjeść, tam właśnie jest. Ciekawy jestem, co jest w tej jaskini. Nie jestem pewny, słuchajcie, czy poradzimy sobie naszym lwem workowatym. No ale coś wymyślimy, no coś wymyślimy. Swoją drogą fajnie by było jeszcze sprawdzić te schematy. Te schematy są chyba gdzieś tu na dole, nie? O, zobaczcie, widzicie? A to się chyba odblokowało, ja nawet engramów na to nie potrzebuję. To super. Szkoda, że nie ma tutaj żadnych informacji, na przykład co potrzebuję na to, co potrzebuję na to. O, tekowe bramy, zobaczcie, tekowe ściany. Fajnie by było wybudować taką tekową bazę. A jak na razie mam tylko fundamenty i dach.
W sumie fajnie by było, bo ja generalnie to na początku myślałem, że zrobię jedną mapę, potem zrobię drugą mapę, potem zrobię trzecią mapę, ale skoro mamy możliwość podróżowania między mapkami, to fajnie by było stwierdzić, na jakiej mapie zrobić sobie jakby główną bazę. No niby tu na The Island mam taką główną bazę, mam tą oazę, w której chodzą dinozaury. Aż mi kurde ścina grę, ty. <laughs> Therizino tam stoi. Mam nadzieję, że sobie poradzą z nimi. Chociaż ten Therizino raczej nie zaatakuje tutaj dinozaurów. Ej, patrzcie! Kółeczka zniknęły z koryt. Ale jaja. Ale to może wystarczy wejść i wejść i wyjść i wyjść i wejść. I wiecie, po zmianie mapy i wtedy się to resetuje wszystko. W sumie spoko. W sumie spoko. I co one zjadły? A, bo one się tu chyba rozmnażają, wiecie? No. Zjadła tego martwego dzieciaczka. O kurde. Dobra, nie szkodzi. O nie, spadłem na dół. Prawie. Najgorsze jest, słuchajcie, to, że nawet nie chce mi się do tych koryt zaglądać. Nie jestem pewny nawet, czy te dinozaury mają tam jedzenie na dole. I ja nawet tutaj nie mam sprzętu do nurkowania. Tak mi się, słuchajcie, wydaje. W sumie nawet nie sprawdzałem do skrzynek, ale przypomniało mi się, że przecież ja sobie sprzęt do nurkowania zostawiłem przy wodzie, tam gdzie jest mi potrzebny, nie? Czyli dokładnie tu tutaj w skrzynce. Tutaj tą bazę miałem też dokończyć, ale szczerze mówiąc, kurde, no ja nie wiem, czy nie zrobić sobie jakby głównej bazy od zera, od początku, jak już odblokujemy sobie te tekowe engramy na przykład, czy coś. No nie wiem, fajnie by było taką tekową bazę główną zrobić sobie, gdzieś już taką bazę z jakimś ciekawym pomysłem i tak dalej. To może było ciekawe. A wtedy, wiecie, byśmy sobie tylko podróżowali, byśmy sobie między mapkami, w razie czego jakbyśmy czegoś potrzebowali i tak dalej, i tak dalej, byśmy sobie mogli zmieniać mapki. Generalnie to tutaj na The Island, jakbyśmy chcieli na The Island zrobić bazę, to ja i tak chyba bym się przenosił stąd i przeniósłbym się na tamten terminal, gdzie się przenosiliśmy na pająka. Bo tam jest fajne, bo tam jest takie kółko duże, tam jest taka dziura, jeden most tylko, fajnie by tam, fajny pomysł mam tam na bazę, ale no nie jestem pewny, kurde, nie jestem pewny. Może inna mapka byłaby ciekawsza, nie mam pojęcia, możecie dać znać. Metalowy hełm, blueprint, okej. O, tu jest wejście, dobra. Ty, usiądziesz? No nie usiądzie, no patrzcie, co ona robi, kurde. Usiądź. Właściwie to ja nie mam nic przy sobie, nie? Tylko wiwernę bym chciał schować, żeby wiwerny nie stracić.
Chociaż w sumie i tak fajnie by było pójść, nie wiem, na Ragnaroka może tym razem i lepsze wiwerny, bo teraz jak mam to ustawienie, zwłaszcza jak mam to ustawienie teraz z wyższymi poziomami dinozaurów, no to tym bardziej warto by było właśnie rozejrzeć się za jajami nowymi, bo chyba o ile dobrze pamiętam, pisaliście mi, że chyba na 190 levelu nawet można znaleźć jajo wiwerny. No to sobie wyobraźcie. Zamarzam, no to kurde nieźle. Aha. Czyli ja tu muszę nurkować, tak? No i widzicie, dobrze, że sobie wziąłem sprzęt do nurkowania. I Baryonyxa. Ktoś mi pisał, że Baryonyx ma tlen. Nie ma tlenu, jak coś. Także się nie bójcie się. Araneo, tu możemy wyjść, ale zobaczcie, tutaj jeszcze coś jest? Nie. A, to tylko taki cień i to wydawało się, że tam jest, wiecie, jakaś ciemna, ciemna jaskinia, nie? Dobra, no ciekawe jak sobie poradzi Baryonyx. Bije, nawet całkiem nieźle bije ten Baryonyx. Mnóstwo tu jest dinozaurów. O, nawet megalania, patrzcie, na 135. No szkoda, kurde, że sobie tego karabinu nie wziąłem. Będziemy musieli sobie tu wrócić kiedyś po taką megalanię. Ja mam tutaj tylko 4000 życia. Ile ma ten? Ten ma 15, ale zobaczcie, że on nie jest uleczony jeszcze na maksa. No dobra, spróbujemy Baryonyxem może na razie. O kurde, patrzcie, tutaj też se siedzi dziad. Ciekawe, czy ja mam jakieś lepsze siodła. Kurde, ja te schematy wszystkie, wiecie, chowam te schematy, kurde. I potem, kurde, nie wiem, co gdzie jest, nie? W sumie tu byśmy się mogli tak rozejrzeć z grubsza, co tu jest. Zwykłe dinozaury takie. No takie normalne dinozaury, nie? Takie normalne dinozaury. Kurde, no szczerze mówiąc, to ja nie jestem pewny, czy ten... Ciekawe, jak to bije. Nie jestem pewny, czy ten Baryonyx jest wystarczająco mocny, kurde, na tą jaskinię. Chyba mnie nawet nie uderzyła ta megalania, czyli nie jest jakoś super mocna. Ale to też dlatego, że ja ją cały czas biłem i ją odpychałem od siebie. Kurde, no niedobrze, że mogłem sobie wyrzucić tego tygrysa. Ej, 9k życia. Pokazywało na kapsułce chyba, że ma 6, nie? Może się leczą w tej kapsułce. O kurde, patrzcie, tutaj trzeba przeskakiwać.
Oho, uderzyłem głową, ale przeskoczyłem na całe szczęście. Już się bałem, że spadnę, nie? Ten lew tu skacze jak szalony, kurde, skacze jak szalony. A może ja bym sobie pancerz zmienił? Kurde, no nadal jest mi zimno, niedobrze. Wydrę se trzeba było wziąć, kurde, a brałem na plecy wydrę, to ją wyrzuciłem. Znaczy ja nie powinienem mieć teraz 110, znaczy większego levelu, jak zabiłem bossa? Nie, kurde, ja tu zamarznę prędzej niż przejdę tą jaskinię chyba. A pająk jak tam spadł, o tam już artefakt widać. Teoretycznie to ja bym mógł nawet tego użyć, haka wspinaczkowego i zjechać tam na dół po ten artefakt, wziąć go i uciec, nie? Dobra, tutaj musimy... O ja pierdzielę, już myślałem, że spadnę powolutku. Tutaj sobie przeskoczymy. O kurde, gdzie ja wskoczyłem? Dobra. Jak na razie z moim HP nie jest źle. No mam jeszcze 24 mięska w razie czego, to się mogę troszeczkę podleczyć. O, zrzucik jakiś. Stanę tak, boję się, że zeskoczę do tego, do dziury, nie? Co my tu mamy? Legendarny metalowy kilof. O, legendarnego kilofa jeszcze, słuchajcie, nie mam i szmaciana koszula legendarna. Schemat. No to spoko. W sumie taki kilof się może przydać, nie? Legendarnego jeszcze nie mam. A, no i tutaj już mamy artefakt. To super, ale zanim weźmiemy artefakt, ja bym chciał sprawdzić, co tu jest. Nic tu nie ma. No i dobra, no i szczerze, ja się spodziewałem, że tutaj, kurde, będzie jakiś giganoto na dole. Że tutaj będą T-Rexy w tej jaskini i jakieś inne takie ciężkie stwory. No bo to w końcu wyspa śmierci, nie? To jest w końcu wyspa śmierci, kurde. No to wypadałoby, żeby były tutaj jakieś mocne dinki. No dobra, weźmiemy to. Wydry se nie wziąłem, więc drugiego artefaktu bym nie podniósł, ale i tak widzicie, że nie ma drugiego artefaktu. No muszę, kurde, o tym pamiętać, żeby zabierać tą wydrę, kurde, do jaskiń, no bo przecież ona może unieść dla mnie artefakty. Więc w sumie będę musiał o tym pamiętać, jak będziemy do następnych jaskiń szli. O ile się nie mylę, mam jeden artefakt na małpę. To jest drugi artefakt na małpę i będzie mi brakować jeszcze jednego artefaktu na małpę i możemy sobie zabić małpę, nie? Także myślę, że to by było w sumie spoko.
Och kurde, prawie spadłem. Nie wiem, co zrobić w sytuacji, jak spadnę. Oj, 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 oj. Oj, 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 a gdzie ja jestem? Patrzcie, ja tu skrót mam. Skrót. Hop. Skrótem idę. Oho. Nieźle, kurde, żem dał teraz. Ale tutaj musimy dinozaura zmienić. Dobra. Słuchajcie, w takim razie do tej trzeciej jaskini z artefaktem na małpę pójdziemy sobie tam w następnym odcineczku i prawdopodobnie spróbujemy sobie zabić tego bossa. Wy mi tylko dajcie, słuchajcie, znać, czy tego bossa da się pompą zabić i czy generalnie no to jest możliwe i wiecie, i czy to jest, czy jest sens robić to z pompą. No bo jak nie, no to wydaje mi się, że moje reksy tak czy siak sobie poradzą, nie? No ale słuchajcie, zabiliśmy sobie bossa nie raz, a dwa razy. Jeszcze do tego zdobyłem sobie kolejny artefakt na kolejnego bossa. Także jesteśmy już prawie gotowi, żeby zabić sobie kolejnego bossa. Co to? Karnotał Alfa na setnym levelu. Mam tego? Mam. Ej, a one chyba nie dostają tego leveli za bossy. Szkoda. No ale dobra. Słuchajcie, jesteśmy przygotowani w miarę, żeby zrobić tego bossa. Ta trzecia jaskinia, do której pójdziemy sobie w następnym odcinku, to jest jakaś jaskinia, w której trzeba nurkować. Nie wiem, czy to jest jakaś podwodna jaskinia, ale wiem, że tam, bo czytałem na Wikipedii, wiem, że tam trzeba nurkować, więc tam będziemy potrzebowali sprzęt do nurkowania. Ja sobie chyba nawet przygotuję dwa sprzęty do nurkowania, w razie czego jakby się ten zepsuł. No i zgarniemy sobie ten artefakt, zgarniemy sobie i zabijemy sobie prawdopodobnie bossa. Ja nawet nie jestem, słuchajcie, pewny, jakie schematy są z tego bossa, ale na pewno nam się przydadzą. Nie jestem pewny też, czy dam radę go zabić, no ale widzieliście, jak łatwo sobie poradziłem z pająkiem. Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, możecie dać znać ewentualnie jeszcze coś na temat jakichś taktyk na tego bossa. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!